Witajcie, drodzy widzowie, w odcinku jakim? Jest ze mną kolega, przedstaw się.
<laughs> Elo.
<laughs>
Teraz prowadzi to Łukasz.
No właśnie. No to co? No to gramy.
No, tylko ja gram, a ty prowadzisz. <laughs>
Nie, ja gram. Przecież teraz ja gram, nie widzisz tego?
No, z pewnością. Nie no, mały żarcik. Tylko mam jakieś zbugowane, bo nie widzę laserów. A przecież są lasery. I nie no, zrobię cięcie i zrestartuję grę, bo tak się nie da. To zobaczymy się za chwilę. To pa. Na chwilę. Dobra, nie musiałem restartować gry, tylko po prostu ten... Wyszedłem do mapy i wszedłem z powrotem. I jak widziałem na mapce, to za chwilę będzie boss. A. Kurde. Tak właściwie za kilka poziomów, ale nie wiem, czy zdołam przejść w tym odcinku. No nie. Nie wiem w ogóle, czy zdołam ten poziom przejść w tym odcinku. Bo jest trudny.
O.
Nie no, na pewno zdołam. A właśnie <laughs> zapomniałem, że ty jesteś, bo tak się nie odzywałeś.
<laughs> Jestem.
A! Prawie. Kurde. No. <laughs> No, żal. Mogli dać łatwiejszy poziom. A, prawie.
Nie wiem, czy to jest możliwe, ale mam na serwerze mieczyk z odrzutem na 3 z ostrością na 1. Nie wiem.
Ale co niby jest?
No odrzut na 3. Nie wiem, czy jest możliwy. Nigdy nie miałem.
A! A! Nie! Kurde! Nie mogłem wyskoczyć na platformę. Ale przeszedłem takie trudne coś, ale nie wyskoczyłem na platformę. A.
O, jest! Wyskoczyłem na platformę, udało się! Jak super! Dobra, to sobie pominiemy. Filmiczek mały. Wow, jaka... Co to było w ogóle? Wow. Ej, aha. Myślałem, że znowu zbugowało się coś. Nie lubię laserów. <laughs> O nie. A. Następna seria będzie z Huga. Nie no, żartuję. <laughs> Nie zagrał, nie zrobił, znaczy oczywiście grałem w Huga kiedyś, ale ten, nie nakręcę przecież z tego let's playa. Chyba że z Agent Hugo. Bo Agent Hugo jest fajny. Ale nie, prawdopodobnie nie. Dobra, nie mówmy o Hugo.
Ale czemu nie nakręcisz Let's Playa z Hugo? Nakręć.
Dobra.
Będzie epickie.
<laughs> Tylko najpierw muszę go przejść. <laughs> Bo zablokowałem się w którymś poziomie. A. Ale nie no, trudny jest Agent Hugo, ten pierwszy.
<laughs> W ogóle zrób Let's Playa z farmerami, wiesz?
No. <laughs> Dobra.
<laughs>
Z O-Game.
Dobra. Ja chyba zrobię.
Dobrze. Dobrze.
O, bym gościa rozsypał w diaksowej zbroi, ale
A, jest! Udało się. Na krawędzi byłem. I jeszcze jakieś gradę A+.
Gościa w diaksowej zbroi rozsypał, ale ciotka uciekła.
Ciocia Klocia. Ła. Jak ja mam to zrobić? Chyba wiem. Ta gra oczywiście jest w 2D. <laughs> Ale naprawdę jest fajna. Polecam.
Nie.
Tak.
LOL! Mogę wyjść z domu.
Wow. Naprawdę zagraj sobie. Jak nie chcesz robić let's play, to tylko sobie zagraj. Bo fajna jest.
Kiedy indziej.
No nie chcę mi się grać na tym serwie.
Aha, to... Ła!
To pogram sobie w Barbie zaraz.
<laughs> Dobra.
<laughs>
O,
Żartowałem.
nasza następna seria to będzie Let's Play Barbie.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Nie no, żartuję.
Dlaczego? <laughs> Żartuję, też nie chcę.
A! Zabił mnie ślimaczek!
Dzisiaj muszę hardcora wrzucić.
Ja też. <laughs> Nie no, żartuję. Ja jeszcze nie będę nagrywał hardcore.
Boisz się.
Nie, teraz nie. Teraz mam na głowie inne serie.
Czyli?
Czyli Super Meat Boy. Chcę nakręcić Mafię.
No wiesz co, odgapię.
Nie odgapię, ja już od dawna chciałem Mafię nakręcić.
Ja też. I nakręciłem.
Tylko ty najpierw nakręciłeś Mafię, a ja najpierw Super Meat Boya.
No.
No i ten... I zabił mnie ślimak znowu. Znaczy to chyba nie jest ślimak, tylko jakaś chmura czy coś, ale coś tam. Nieważne. Nie będzie ślimak.
Yeah.
No i ten... Co ja mówiłem?
Coś o let's playach.
Aha.
<laughs>
<laughs>
O, 607 wyświetleń już mam.
A, no nie, prawie byłem. No i...
Nie.
Jaki głos normalnie, jak jakiś troll.
<laughs> Nie.
<laughs> No i jeszcze jak będę miał partnera, to nakręcę z takiej fajnej gry. Mówiłem ci już, ale nie mów widzom, bo to będzie niespodzianka. Ale dlatego chcę mieć partnera, no bo myślę, że dużo czasu będę poświęcał na nakręcanie let's play z tej gry.
Pamiętam.
A nie chcę ciągle, o, 15 minut minęło, koniec odcinka, to zobaczymy się w następnym. O, 15 minut już minęło, no to pa, koniec odcinka. I tak 100 odcinków.
No.
Ale nie, myślę, że ta gra chyba będzie miała ze 100 odcinków. Widziałem na YouTubie Taki odcinek ten użytkowników, którzy mieli 100 odcinków około.
Aha, no dobra, to już kończ, bo ja chcę coś puścić sobie. <laughs>
A co chcesz puścić?
No mafię, bo muszę trzeci odcinek przesłać. O kurde, zły dźwięk, strasznie.
A czemu nie możesz teraz przesłać?
Dobra, to teraz. Muszę coś sprawdzić.
Jeszcze trochę długo, dosyć do 15 minut, chyba że znowu źle nastawiłem stoper.
I to... I teraz to będzie?
Ła! Nie! Marian! Jak mogłeś mnie zabić?
<laughs> No lol.
A, nudny ten poziom, trudny i nudny. Mam nadzieję, że boss będzie fajny. Żebym się ucieszył. Lol. Jesteś...
Ci siedzi na głowie.
A, nie powiem tego. Albo powiem, a tobie na jajach. <laughs> Kurde mol.
Mol?
No, już tak byłem blisko. No a co? <laughs> Nie wiem.
<laughs>
No, żal.
Okej, z mapką tutaj zakończyłem, to czyli potem będzie to.
Nie musisz tego mówić.
<laughs> Ja chcę.
Ale nie musisz.
No z pewnością. To co to...
Ale co z pewnością?
Nie no nic. Nieważne. Byłem przed takim mostem tutaj. To nie ten odcinek.
Uhuhu, jest! Udało się. O, akurat koniec odcinka pod koniec tego poziomu. No to zobaczymy się w następnym odcinku. Już dzisiaj chyba nie będę nagrywał, ale zobaczymy. No to pa.